Cześć, witajcie, ja jestem Altius i ja i Will oraz nasza czarnowłosa koleżanka witam was w kolejnym odcinku. Mieliśmy zacząć sobie fazę kupowania i tak też zrobimy. Jedyne, co postanowiłem zrobić samemu tutaj na wyłączonej kamerze, to poustawiać już wszystkie ceny, żeby was nie zanudzać tym, bo to jest zawsze jakieś 5 minut, które polega po prostu na wertowaniu książki i pomyśleniu, że o, to wystawię za to, to wystawię za to, tu będzie trochę taniej, drożej. Wiadomo, trzeba trochę pomącić po notesie, żeby poustawiać ceny jak najlepsze dla klientów. Dlatego <clears throat> ustawiłem to już przed odcinkiem, wygląda to tak, a nie inaczej. No i w sumie wpuszczamy pierwszą osobę. O nie, on przyszedł chyba po te notatki, nie? Ta, nieudane. Sorry. Dobrze, że nie ma kar za to w sumie, więc mogę sobie brać po prostu, naobiecywać im i nic się z tym nie stanie, nie? No tak to by było trochę średnio. O, mój pracownik już idzie chyba patrzeć na tą osobę, a nie? On po prostu sobie patrzy tutaj na niego. Nawet nie wiem. Chyba lepiej, żeby stał przy wyjściu, żeby to wszystko... Żeby tego wszystkiego nie ukradli. Aha, zbiera się. <gasps> Ptaszor! Zabrany. Nie, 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 nie. Co się stało? Czemu ja nie pobiegłem? I coś dziwnego się stało. Widziałem moją chmurkę, która biegła po prostu, ale siebie nie. Chyba ptaszora po prostu przegoniłem. Mniejsza. Sprzedajemy. O, widzę, że palnik się sprzedał za 10 koła idealnie. Nawet trochę za tanio. To już jest dla nas znak, że wypadałoby chyba podwyższyć ceny tym gnojom. Znaczy gnojom. Potencjalny klient to jest potencjalna osoba, która jest w stanie pomóc ci zarobić. Schłodzona lawa. Do dnia 21. Ej, ja tego nie mam przynajmniej w ten. W ciągu 3 dni 40 tysięcy? Oh my god. Nie. Tego nie chcę. Ojej, oj. Już idę, już idę, już idę. Proszę to kupić. Okej, i tu jest kolejna osoba, która coś chce. Żyzna gleba. Czekaj chwilę. Aj! Nie wiedziałem, czy mam. Dobra. Ty to sprzedaj. No, sprzedaj to. Kto tu jeszcze jest u mnie? Naczynie. No, nie jestem ci w stanie zagwarantować, czy ja ci znajdę 5 naczyń. To było randomowe, że ja to dostawałem w ogóle. Mam 5 skał. Cholera. A myślałem, że się uda. No nic. A to był złodziej? To chyba złodziej jakiś był. <gasps> O mój Boże, dziękuję ci, moja koleżanko. Ja nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Może nazwiemy ją jakoś, co? Ja ją nazwał... W sumie nie wiem, jakbym cię nazwał, bo z ryja jesteś niepodobna do nikogo.
Nie wiem. Dobra, będziesz naszą koleżanką po prostu. Może nie chcesz być naszą koleżanką. W sumie fryzura trochę na takiego samuraja z Cyberpunka, ale to chyba jednak nie to. Nope. Tego też nie... LOL, krokodyl! Ale fajny ziomek. Kim ty jesteś, mordo? Fajnie wyglądasz. Coś byś chciał kupić? O. Dostałem osiągnięcie z kamer. Ciekawe za co. Jestem uczciwym sprzedawcą. To jest za drogie, tak? Czyli nie umieszczam tego w gablocie. 22. Teraz zejdzie, mówię wam. O, ale dobre. Ja ten pan krokodyl mnie fascynuje. Śmiesznie wygląda ziomek. Dobra, sprzedajmy bicz. Mamy 600 tysięcy. Zamykamy sklepik. I jest gituwa. To w sumie pominiemy. 270 tysięcy. Coś mi ukradli. Nie widziałem co. Never mind. Jak to wygląda teraz? Najpierw potki. Nie idźmy najpierw do kowala. To będzie moja teraz main zasada. Miksturki. Te leczą po 200, te są taką totalną bombą. A one są mega po prostu, mi się one tak podobają. Dobra, nie stać nas na te. Te ich w sumie mogę sobie kupić. Stać mi za 30 tysięcy. Co to dla mnie? Dobra, bierzemy ich 5. I lecimy do kowala. Kowala kupujemy. Siema, siema. O tej porze każdy miecz ulepszyć może. Jakby nie było, jest bardzo miło. Dobra, miecz królewski. Kurde, zrobiliśmy to. Pięknie. I teraz tak, ulepszyć go już chyba nie zaenchantujemy. Kurde, wszystko jest takie drogie w tej grze. Wydaje mi się, że będzie potrzebne kilka sesji, zanim ulepszę sobie wszystko. 120 tysięcy i dostaję 30 obrażeń więcej. Pomyślimy nad tym. Bo obecnie... Ile ja tracę? Nic nie tracę chyba. Ten amulet powinien mi chyba zabierać trochę ten... Trochę obrażeń. A może zabiera, tylko nie wiem. Who knows, who knows. Dobra, idziemy do góry. Przechodzimy przez portal i jechane. W ogóle zdecydowałem się, że będę nagrywał jeden, dwa odcinki na jednej sesji. Ponieważ jeszcze nie mam chyba na tyle interesującego życia, że jestem w stanie pierdzielić wam o nowościach, które się dzieją u mnie. O kurde, slime. Nie, no dwa hity, łatwo.
które się dzieją przez dłużej niż na przykład 1-2 odcinki, bo kurde, gadanie samo w sobie o tym, że o, idziemy tutaj, zbieramy to, zbieramy coś tam, raczej jest mało interesujące i nie każdy chce słuchać tylko i wyłącznie o tym samym. A chcę też, żeby coraz bardziej progresować w swoim jakby, można powiedzieć, pseudofachu, nie? Chodzi o to, żeby nie gadać cały czas jednej i tej samej rzeczy, tylko faktycznie się rozwijać i uczyć się tego komentarii. O, kolejna notatka, wow. Czyżby to było po raz kolejny na stworku? Tak, to to samo, co czytaliśmy już 2 czy 3 razy. Czy ja znowu poszedłem lochem, aniżeli portalem? Tak, zrobiłem to. <sighs> Po co ty stawiasz te portale? 40 tysięcy poszło. God damn it. Ale ja nie ogarniam życia. O, slimy. Takie pokoje są najlepsze, nie? Tym samym mamy już wystarczającą ilość galarety do przejścia praktycznie całego lochu chyba. Grunt to teraz tylko nie paść i jest pół sukcesu. O, złap to. Okej, tu był secret room. Z tego co widziałem. Więc możemy sobie wpaść. Pyk. O tak. Zapiski lochu technologicznego. Wiecie, ile to będzie warte? To jest jak, kurde, nie wiem, autograf jakiejś znanej gwiazdy. 40 tysięcy. Dosłownie jakby, nie wiem, Michael Jackson wam się podpisał na bluzce z jego koncertu albo na płycie i potem umarł. By się okazało, że tylko wy macie podpis. Chociaż zgaduję, że Michael Jackson udzielał wielu autografów. Ucieczka, raz, dwa, trzy. Ucieczka, nie udało się. Fajnie. A, to już koniec. Spoko, nie przyjrzałem się, czy na dole nie było jakiegoś tego. O kurde. Aha, ty jesteś tą sferą taką śmieszną. Dobra, przeskok. Cyk. Dawaj kryształ. O, ciekawe co tu dostaniemy. Mój ulubiony miecz i tarcza treningowa. Uwielbiam. Dobra. Działeczko. Pyk, pyk, pyk. O tak, ulepszacze do zbroi. Kocham. Raz, dwa, trzy. Padasz ty. Duży miecz. Ale fajny. Lubię, lubię. Ja i szmak. Idziemy dalej. Wypadałoby znaleźć źródełko już na tym etapie. 15 tylko zadaje to? Ale chyba bije dużo, nie? Aha, źródełko mamy już. Jest na dole. Dobra, to zrobimy w sumie dwa poziomy. Tylko że mamy trochę potek. Tak, mamy dwusetki, to możemy się regenerować trochę bardziej intensywnie. O kurde. Ten tutaj ziomeczek już chyba Nie stanowi dla nas problemu. Ale wydawało mi się, że będziemy go trochę szybciej niszczyć. Wydaje mi się, że niszczymy go bardzo wolno, jak na pierwszy poziom. Chyba że to był jakiś tankowaty. Jeśli tak jest, no to... Hu, hu, hu. <coughs> Pardon. Nie wróży to dobrze zabijaniu głównego bossa tego lochu. No to znaczy, że będziemy go klepać, klepać i klepać. Jak wąż był w sumie łatwy, bo kiedy coś ma dużo segmentów, które są podzielone na mniejsze ilości hapeków, to jesteś w stanie bardzo szybko zabić wiele tych kawałków, nie? Bo możesz uderzać wiele, wiele segmentów naraz. Celi, o, szukałem ładnego słowa. Z kolei kiedy bijesz jedną wielką górę mięcha, słowy tanki gówno, no to słabo, słabo. Dobra, to sobie byśmy umieścili tak. W tym momencie wchodzi klątwa na to. Pyk. Co jeszcze możemy tutaj oddać? Walić to. To weźmy. To przełóż. Ulepszone drewno. Ej, to jest item, który potrzebuję do mojej bandamy chyba, tak? Tu by się przydało jeszcze to wziąć. Szpula wolframu, szpula wolframu. Oj. No nic. Bierzemy to. Jajo drzewa ostrzy? Co? Czym ty jesteś? I dlaczego ty się znajdujesz tutaj? Czy to wygląda jak to, co mamy w tamtym lochu? W leśnym. Nevermind. Okej, jest też boss. Na razie na niego nie idźmy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jo. Dostał. Potionka. W sumie tych fragmentów nie muszę zbierać. Dobra. Atakuj. Zbieramy. Ej, ej, ej. Kabelki to wyszanujcie. Co możemy oddać? Kryształ chyba. Kryształów już mamy do końca gry. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, są slajmy. I wieżyczka, tak? Hapeki, hapeki. Pomimo tego, że jestem dosyć odporny, to jednak dobrze jest patrzeć cały czas na to zdrowie. Bo wydaje mi się, że za niedługo będzie ten moment, że znowu będzie o, fajnie, bitka, bitka i padnę na pysk po prostu nie posiadając niczego. Także tu trzeba by było skontrolować trochę te hapeki. O, tak jak teraz na przykład. Dobra, będzie dawać nura. Pikujesz? Odbitka. Odbitka. Ale to i tak im nic nie robi, bo oni kurde przelatują przeze mnie, a nie się odbijają w ten sposób, żebym ja ich mógł atakować. Jak ja mam ich porobić? Ty no, kurde, dobra.
Jeszcze jeden strzał. No, zniszcz się. Raz, dwa, trzy. I padasz. Okej, kabelki, kabelki. Co tu jeszcze mamy? Wielki miecz treningowy, wow, mój ulubiony. Krótki miecz, to był żołnierski? Treningowy. I co to są te pierwsze za dwusetkę? To tam... Puh. Nie ma co nawet tego brać, szkoda meli. No nie! Znowu wy. Najpierw może to wielkie działko. No, ono daje najlepsze itemy chyba z tego wszystkiego. Jeden padł. No dobra, wydaje ci kabelki. Nie mogę się gniewać na coś, co mi daje tak zarąbiste item jak kable. W prawo. Aha, skrzynka. Zgadnijcie, kto nie dostanie skrzynki, bo jest za wolny. Ten, kto nie ma... Wracaj, wracaj, wracaj! Potionów na sam koniec. Dobra, jakbym to stracił, to bym się chyba popłakał. Sorry, jak najgorsza pusia, ale... Chcę ukończyć tą grę, jestem na full tryhardzie. Już mi wystarczy dzisiaj ten przygód. Kurde, picie mi się kończy, ale powiem wam, że posiadanie butelki z jakimkolwiek piciem, w tym wypadku dzisiejszym sponsorem jest Lipton Green Iced Tea, jest najlepszą rzeczą, którą można zrobić, ponieważ nie męczy wam się głos. Nigdy nie doceniałem, szczerze powiedziawszy, tego, że gada się po prostu tak długo i nie rozumiem przepijania w ogóle. Że ktoś może po prostu mieć zasuszone gardło od dużej ilości rozmowy, ale od kiedy człowiek tak 20 minut potrafi siedzieć i gadać, no to jest to dosyć męczące. Dobra, i teraz już się zaczyna ten przyjemny moment, w którym szpula wolframu wystawiamy sobie za tyle. To jestem w stanie opchnąć za 40 koła, a nawet chyba za 42, bo jest w gablocie. A dwójka to zawsze jest coś fajnego z przodu. Dobra, dalej. Akusy, tutaj za 30 koła, to wystawimy za tyle, to tutaj w sumie pyk, pyk, to wystawiamy już normalnie, to mi się jeszcze przyda. To jest po jakichś tam promocyjnych cenach. I to w sumie też się nie przydaje. Wpuszczamy ich wszystkich. Moja pracownica łapie złodziei. Szybciutko to zrobimy. I wracamy od razu do lochu chyba, nie? Spróbujemy przynajmniej. Tym razem nie dam się zrobić bambuko, jeśli chodzi o powrót portalem. Przynajmniej taką mam nadzieję, że się uda. O ile nie będzie to trwało za długo. <gasps> Tak! Kurde, szybko, szybko, szybko. Szybko. Gdzie? No, kurde. Okej. Papa.
Fajny ten. Fajne w ogóle zdarzenie losowe z tym ptakiem, który wpada do środka. Podoba mi się. Dobra, tobie sprzedajemy to za tą cenę. 30 tysięcy w ogóle, wow. Dobra, sprzeda się książka. Okej, dobra cena. Podoba mi się to. Za 3200 jest za tanio, jeśli chodzi o skałę wolframową. O, kondensator za drogo? Nie, nie kable! Wszystko tylko nie kable. Kable ponad wszystko. To będzie tytuł odcinka. Jak nic. Nikt nic nie kradnie, nikt nic nie kradnie. Kondensatorki można jeszcze taniej wystawić, bo za 5200 to jest... Czyżby takie zdzierstwo? Może to jest jakiś, wiecie, super kondensator. Tam pojemność mega zajebista. Dobra. Ile mamy kasy? Dużo w sumie. Za 100 tysięcy? Za 190 była zbroja? Chyba tak. Jak stajemy z ekwipunkiem? Chyba wszystko mamy. Bandamki jeszcze nie ulepszę. Aczkolwiek ulepszę... Chyba już dzisiaj napierśnik jeszcze. Ojoj, tu jeszcze jest pan sprzedawca. Znaczy pan kupujący. Kurde, jaka kolejka się ustawia. 25, 2700, 15. I schodzą kable i w sumie mamy komplet, tak? Tak, no przykro mi panie złodzieju, nic pan nie ukradnie. Zamykamy przybytek. 17 minuta. Kurde, jakie ja liczby już tu robię. Wykręcam zaraz będę wykręcał pół miliona z całości. A to jeszcze nie jest trzeci poziom lochu, gdzie w trzecim poziomie naprawdę są same takie itemy za 40. Jeszcze jedno drewienko tutaj. A, kable sprzedałem. Kurde, kable są <laughs> potrzebne. Dobra, zbrojka. Zbrojka podwaja mi... Wow. Grubo. 192. 192 to mamy 400 tysięcy praktycznie. Chciałbym jeszcze mieć w sumie to drewno i żeby ulepszyć to wszystko na raz. Na razie radę sobie daję. A w sumie chcę to zrobić tylko dlatego, że jestem zachłannym człowiekiem i chcę mieć fajną miniaturkę, gdzie stoję już w pełnym rynsztunku. Chociaż w sumie... Dobra, jolo. Miniaturki nie są tak ważne jak gameplay. Zresztą chyba nie zrobię teraz tego, prawda? Nie mam tylu potek. Znaczy nie będę miał tylu potek, sorry. Mam... Ile mam tych dużych? Jeszcze dwie, to musiałbym kupić tutaj 8. To mikstury.
8, 60 tysięcy. No nie, nie, nie. To zrobimy inaczej. Tu sobie pójdziemy zakląć miecz na plus 30 obrażeń. Teraz się przebiegniemy tutaj. Siema Andrew. I kupimy samą klatę. W ten sposób już zaczynamy wyglądać zajebiście. Podoba mi się to. No fioletowo wygląda chyba najlepiej. Może się mylę? Nie wiem. Siema złodzieju, co tam? Obecnie lochy to dla mnie zbyt duże wyzwanie. Może wezmę sobie parę dni wolnego. Zbieram lepszego sprzętu. Chyba podpierdolisz. Pajac. Dobra. Lota jeszcze na górę. I tym razem nie popełnimy tego samego błędu, tylko wróćmy w kolejnym odcinku portalem. Chyba sobie aż napiszę jakąś karteczkę tutaj na biurku. Goddammit. Patrzę, że wypiłem w sumie całą dwulitrową butelkę podczas tych nagrań. Jeszcze w kiblu nie byłem. Wow. Tematy schodzą na toaletę. Zaczyna się dobrze. Ciekawe, kiedy zejdziemy na jeszcze gorsze tematy. Pyk, pyk, pyk. Okej. W ogóle wydaje mi się, że jeśli będziemy szli... Jak ja mam to pokonać? Aha, dobra, to jest niszczalne. Jak będziemy szli na głównego bossa, czy coś tam, to zrobimy tak, że puścimy portal po prostu przed jego komnatą, żeby mieć te wszystkie trzy shieldy i dopiero na niego pójdziemy. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze rozwiązanie, żebym miał dość dobre itemki. W sensie miał dość dużo HP-ków. Wtedy to jestem w stanie go zrobić za pierwszym podejściem nawet, wydaje mi się. Pomarańczowy stworek. Bohaterowie i kupcy, jedni i drudzy są tacy sami, nie różnią się niczym. Może w końcu przyjdzie ktoś, kto połączy te dwa rzemiosła, tak aby ukończyć lochy. Daj ten akumulator, dobra. Pyk, pyk, pyk. 872. No to już jest dosyć dobra bomba z tego miecza. W sumie nie korzystam za bardzo z tarczy. Czy to jest błąd? Nie wydaje mi się chyba. Bo tak szczerze, ta tarcza część obrażeń przyjmuje, część nie przyjmuje. Na przykład głównego strażnika nie jestem w stanie pokonać. Znaczy nie jestem w stanie zblokować w ogóle, więc... O tak, drewno. O Jezu. Jesteśmy w stanie teraz zrobić bandamkę. Mamy kable? Mamy kable. I jest i bosiak pierwszy. Spoko. Zrobimy sobie jedynkę i pójdziemy na... W sumie pójdziemy sobie po prostu do domu, nie? Zbierzemy jak najwięcej rzeczy stąd. Muszę patrzeć, czy tutaj nigdzie nie ma jeszcze jakichś ciekawych rzeczy. O, na przykład tego super pokoju, który będzie mnie pewnie bił jak nie wiem co.
Raz, dwa, trzy. Ej, kurde, was jest jeszcze tu tylu dużo? Tylu dużo. Tak dużo? On chyba wypuszcza te małe gnoje. Ała, ała, ała. Ty, w sumie dobrze by było jakby... Ty, on wypuszcza... On wypuszcza przeciwników. Mogę na sobie farmić te itemy? <gasps> Mogę na nim farmić itemy! Dobra, zostajemy tu. Jolo! Hapeki, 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 hapeki nie mam! Wow! Dobra, jestem w dupie. Co się stało? Aha, nie założyłem potek. Fajnie, fajnie. Drewno poszło się walić, 7 akumulatorów, kable... Odrobimy. Bez strachu. Ty, ale fajnie wiedzieć, że ten pokoik spełni ten przeciwników. Może kiedyś tu przyjdziemy, może coś zrobię następnym razem. Dobra, 22 minuta, nie ma co biegać jeszcze raz. Trochę było tych odcinków półgodzinnych, teraz znowu wrócimy na 20. No i wydaje mi się, że jeszcze tak z 5-6 odcinków i maksimum 5-6 odcinków. I kończymy tę serię, zabieramy się za dodatek, którego też pewnie jakoś szybko ogramy i widzimy się w kolejnych seriach, które mam nadzieję już będą przeplatać się z ostatnimi z Moonlightera. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie, po raz kolejny widzimy ekran śmierci. No nic, jestem gównem jeszcze w tej grze. Jeszcze nadal będę, wciąż. Bo, dobra, inaczej. Jestem gównem, kropka. Trzymajcie się, na razie, cześć.